Marek Jakubiak ujawnił szokujące kulisy. Niemcy wpadli w szał, a Ukraina z Zełenskim usłyszeli gorzkie słowa prawdy. Mianowicie poseł jasno powiedział, że Polska nie ma żadnych obowiązków wobec Ukrainy, a przy okazji dał Zełenskiemu lekcję historii. To jednak nie wszystko. Zdradził też kulisy, o których mało kto mówi wprost. Okazuje się, że Niemcy wpadli w prawdziwy szał po twardym stanowisku Nawrockiego w sprawie reparacji wojennych, a dodatkowo wyszła na jaw ciekawostka ze spotkania z Macronem. Słowa, które padają na końcu materiału, zdziwią niejedną osobę. Zostań i sam oceń.
Cały świat, proszę Państwa, patrzy na Karola i podziwia, a uważajcie, co podziwiają Niemcy. Otóż, proszę Państwa, z, wynika z relacji naszej korespondentki z Niemiec, że Niemcy podziwiają Nawrockiego chód. Otóż piszą tak: kto go uczył chodzić? To jest taki męski chód. <laughs> On pięknie chodzi i jak on, jak ten Steinmeier obok niego stoi, to przecież jak pokraka jakaś, nie? Niemcy się zaczęli wstydzić. I powiem wam, że, że proszę Państwa, bo już możemy poważnie rozmawiać, bo jest już cztery tysiące osób, on prosto w oczy Niemcom powiedział, że się nie wycofa z reparacji. Reparacje w takiej czy innej postaci mają być wypłacone. Tu macie cyfrę i tyle gadania. No i powiem, że Merz się straszliwie podobno zdenerwował. Steinmeier to w ogóle machnął ręką i nie chciał o tym mówić. Dla Niemców to oznacza gigantyczne kłopoty finansowe. I o czym oni wiedzą? Takie gadanie, że oni bezpieczeństwo nam zagwarantują, a w trzydziestym dziewiątym to nie mieliśmy z wami, dranie, paktu o nieagresji i o przyjaźni? No przecież oczywiście, że mieliśmy. Natomiast nie zmienia to postaci rzeczy. To paktami się nic nie robi, proszę Państwa. Pieniądze na stół, tyle gadania. Natomiast pojechał do Francji i wy na mowę ciała pewnie żeście nie zwracali uwagi, bo Macron wyciągnął rękę i chciał go przyciągnąć do siebie. To jest taki znak, chodź tu misiu, nie? To samo zrobił Trump z nim. Ale ten nasz Nawrocki, prezydent Rzeczypospolitej, on stoi na szerokich nogach i on się przygotowuje na to. I on po prostu od, od, odchyla się i czeka na ciągnięcie. I on na całym ciałem, nie, pokaza-, nie, on, nie widać tego, całym ciałem się napręża, że nawet Trump szacunku nabrał. No a Macrona to dwa razy. Na koniec Macronowi palcem pogroził i ten Macron łeb spuścił. No i taka, takie finito było. I powiadam Państwu, że e, dobrze, żeśmy wybrali. Bardzo dobrze, żeśmy wybrali. Karol Nawrocki naszym prezydentem, prezydentem Polski. Przeszkadza wszystkim. No dzisiaj już podpisujemy umowę, która być może miała być podpisana o współpracy dronowej z Ukrainą. No, nauczyli się tanio robić drony. Ciekawe, czy dla siebie, czy dla innych. No, obadamy. Ja w każdym razie swój taki stoicki Że tak powiem, dystans do Ukrainy będę jednak utrzymywał. Po tym, co oni ostatnio poodwalali, uważam, że z Ukrainą będą jeszcze kłopoty. Więc myślę sobie tak, to nie jest nasz wróg od wczoraj, czy od chwili, kiedy ja o tym mówię, czy ktokolwiek inny o tym mówi. Ukraina nie jest nam przyjazna od ładnych siedemdziesięciu lat, nawet powiedziałbym więcej, bo od osiemdziesięciu sześciu lat nie jest nam przyjazna. A co ja tam będę mówił? Od kilkuset lat nie jest nam przyjazna i ja szukam takiego powodu, dla którego miałaby być przyjazna dzisiaj. Oni jak zwykle, proszę Państwa, oczekują, no, na przykład bunty kozackie to były takie, że oni po prostu chcieli, żeby król ich zatrudniał na etatach, a król nie miał na to pieniędzy. No to oni się buntowali, bo im się należy. No i tak dalej, i tak dalej. No i, i proszę Państwa, im się należy. osiemset plus im się należy, wszystko im się należy. No. I jak ja widzę tych młodych ludzi, którzy tam nakręcają takie różne swobodne wypowiedzi, no takie ich prawo. No. Natomiast on już w miarę mówią po polsku, ale oni żądają od nas i, i szczerze powiem, że źle to wygląda. My nie mamy żadnych, ale to żadnych, proszę Państwa, obowiązków wobec Ukrainy. Żadnych. Wszystko, co robiliśmy do tej pory, to robiliśmy z naszego głębokiego przekonania, że pomagamy, że ratujemy, że ratujemy dzieci, że ratujemy kobiety i nie porywamy tych dzieci, tylko ratujemy te dzieci. Staramy się, żeby tutaj sobie mieszkali. No to teraz się Łukaszenka i paru tam gamoni z Białorusi uaktywniło, że Polacy w swojej historii, Białoruś mieli za nic i tak dalej. No panie Łukaszenka, no muszę panie coś wyjaśnić, że wtedy, kiedy żeśmy podpisywali Unię Polsko-Litewską, Białorusi w ogóle nie było. No, to była część Litwy. I, i szczerze powiem, że jakby, jak sięgnę pamięcią historycznie, to my z Białorusinami nigdy nie mieliśmy żadnych, żadnych swar. No, żadnych swar. Natomiast przed tym, przed tym dziewięćdziesiątym pierwszym roku, rokiem nie było czegoś takiego jak państwo ukraińskie i nie było czegoś takiego jak państwo białoruskie. I tak sobie myślę, że wtedy być może błąd, ja wiem, czy błąd, słyszałem różne opinie na ten temat, ale być może wtedy trzeba było sięgać po nasze utracone ziemie. Tylko tyle, że Niemcy by łeb podnieśli i zaraz zachodnie ziemie by chcieli od nas skubnąć, jak dwa dodać dwa przecież to by było. Proszę Państwa, nowe słowo. Dezinformacja. Byliśmy już faszystami, nazistami, byliśmy już homofobami, byliśmy już mową nienawiści, byliśmy komuchami, to teraz jesteśmy ruskimi trollami i dezinformacja rosyjska. W oczywisty sposób ja nie podaruję tam co niektórym dziennikarzom, po prostu nie podaruję, dlatego że takie stygmatyzowanie polityka, jak to Szłapka powiedział, mniej znanego polityka Marka Jakubiaka, Musi budzić mój odpór, czyli inaczej mówiąc, bez względu na to, kto by to nie powiedział, ja muszę się bronić. W związku z tym dziś złożyłem za pomocą moich pełnomocników skargę do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji na panią Agnieszkę Gozdyrę i telewizję Polsat, a panią Gasiuk-Pihowicz w tej chwili są badania czynione prawne, czy można ją sięgnąć za tą listę osób współpracujących z Rosją. To jest po prostu upokarzające i powiem, że to jest obrażające. I o ile ja tam panią Gasiuk-Pihowicz za tu, za intelektu nie, jakby no, nie czuję tej wielkości, że tak powiem, tej pani, no to, to powiem, że ja się w takich razach jednak ograniczam. Tak samo jak i wobec pani Agnieszki Gozdyry. Ja cały czas pani Agnieszki raczej broniłem przed hejtem, niż ją atakowałem. Mimo że, szczerze mówiąc, w sześćdziesięciu procentach się z nią nie zgadzam, albo i w większym procencie. Uważam, że ona ostatnio pełni rolę nie dziennikarza, tylko rzecznika rządu tak naprawdę. Szczerze nienawidzi Trumpa, szczerze to ona nie lubi tego, co my mówimy na nicia Ameryka-Polska. No i mam tutaj, że tak powiem, jakby dylematy się skończyły, powiem, od jej wypowiedzi teraz. I, i tyle.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.